Perek, witam na moim kanale Odyniec Senior, z tej strony w drodze na południe. Jestem na parkingu przy drodze i tutaj może zostanę parę godzin, bo mi się tu podoba. Także albo pojadę dalej. No zobaczymy zresztą, jak to będzie. Widzimy się później. Jestem na plaży w miejscowości Ostrowite. To jest też plaża, tak się nazywa. Trzeba ją chyba przejrzeć, bo po drodze to... O i tam jeszcze boisko jest. Idę zobaczę, jak to wygląda ta woda. Czy głęboka, czy dziury są. No, <clears throat> na plaży dziurki są, ale woda jest fajna. Zobaczę, wejdę tam na te podesty. Zobaczę, czy są dziury. No, chyba się do góry nogami nagrywa. <laughs> No, odwróć się. Nie widzę dziur, ale szybko się głęboko robi. Chociaż, ja wiem, wszystko się okaże, jak wejdę. Może tu zostanę na noc, zobaczymy. Widzimy się później. Przy pracy. Albo kawę trzeba zrobić najpierw. O, dobry pomysł, kawa. Tam też trzeba przeczepać. Się robić. Pogoda w sumie jest ok, ale zapowiadają jakiegoś cholernego tajfuna. Zobaczymy, czy kłamią, czy nie. Odpalamy rakietę. Jak się zaparzy, to się włączę. Kawusia zaparzona, wyłączamy i zalewamy. Chyba gaz mi się kończy.
Ale od czerwca mam butlę i cały czas na niej jadę. Gotowanie i czasami tam kilka razy na pewno grzałem. Także zimą to tak lekko nie będzie. Zimą to pewno butla na tydzień starczy. Jak się będzie grzało. Smacznego. A, jeszcze muszę pomieszać. No, skleroza już mnie bierze powoli. Zapominam nazw miejscowości. Tyle ich mijam i w tylu ich jestem, że już normalnie szok. No i wiadomo. Smacznego. Sprzęt gotowy, słoneczko świeci, trzeba wykorzystać tą przerwę w opadach. Widzimy się, jak coś znajdę. Chyba że wcześniej chmury pogonią. I sorry za wiatr. Ale obiecuję, że od przyszłego tygodnia będzie osłona taka jak trzeba. Na mikrofon. Jaka przezroczysta woda. Aż miło się chodzi. Widać cełeczkę, kurde. Tylko trochę zimna ta woda. I bardzo, bardzo mało sygnałów. Ale i dziury są. Z brzegu nie było widać tego. Ale tu widać. Bardzo sygnałów brak. To zły znak. Przechodzę tam. Jak coś znajdę, to się włączę. Jest 50 groszy. Haha. Myślałem, że już nic nie znajdę tu. <laughs> Lecimy. To tak biło, cholera. <laughs> Za czwartym razem dopiero wykopałem. Oj, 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 oj. Obeszłem jeszcze tu półtorej godziny. Zero sygnałów. 51 groszy. <laughs> Dobrze jest. Nie trzeba psuć. Opuszczam Ostrowite i jadę. Po drodze mam 12 km stąd. Parking blisko jakiejś miejscowości. Tam jest, zauważyłem, antena.
Także tam jest internet. Tutaj jest tylko można przerzucać strony, ale wysłać nic nie można. A muszę zmontować i na YouTube'a wysłać film. Żebyście mieli horror do oglądania. <laughs> Żartuję. Widzimy się później. Mogę powiedzieć o tej plaży Ostrowite. Woda czyściutka, w ładnym miejscu, blisko las, miejsce na grill, stoły, koszy widziałem na śmieci, ale nie widziałem to i to ja. Może nie widziałem, bo niepotrzebny mi był. No, także polecam. Warto tutaj. Zobacz, jaki piękny lasek. Ile to musi być grzybów. Opuszczam Ostrowite i jadę na plażę Cykcynę. Coś takie, coś w ten deseń. Mam ile? 20 kilometrów, niecałe. Także niedługo będę. Piękny wschód słońca. Jest 7 godzina rano. W nocy był mrozik, chyba -1 albo coś koło tego. No, przy mroziku grzyby nie rosną. Także... Ale pochodzę, jak będzie gdzieś. Będę na parkingu w lesie. Dawno nie jadłem grzybków. Miałem piękną drogę, ale nagle musiałem zjechać, bo roboty, i jadę taką drogą. Ha, ha, ha. Te białe, co tam jest, myślałem, że to jezioro, <laughs> a to oszronione już jest. I krówki się pasą. No nic, trzeba uważać teraz. Jestem na plaży Pieczyska. Stoję tu na parkingu, a tam jest plaża. Idę zobaczyć, jak ona wygląda, bo tutaj nie byłem. Ładna plaża. Duża plaża. Ale już widzę dziurki. <laughs> No, ale se przejdę tutaj. Potem popatrzę, czy w wodzie można też pochodzić. Chociaż mi się nie chce ostatnio po wodzie chodzić. Zobaczymy. Ładnie tutaj jest.
No to zaczynamy. A zacznę od boiska siatkówki. Jak coś znajdę, to się włączę. Sku 0, a tutaj w wodzie <laughs> dziura przy dziurze. Jestem już na plaży. Jak coś znajdę, to się włączę. Mam 50 groszy. Cholera. <laughs> Lecimy dalej, ale tu ładnie jest. Dwa ziko. Niedaleko 50 groszy co było. Jest tu co chodzić. Mamy złotóweczkę. Nie jest źle. Lecimy dalej. 5 groszy mam. Jachty, motorówki, łódeczki, pontony. Pyk, pyk, pyk. I se płyną. Dwa ziko. Niedawno zgubione. A ludzie się powoli schodzą. Dzisiaj piękna pogoda jest. I jest piąteczka. Widać ją, ale głęboko leżała. Haha. Dawno nie miałem piątki. Lecimy dalej. Chyba współczesne, ale
Ja to nad morzem chodziłam ze znajomym, ale tam to trochę ryzykowne, bo to w okolicach Łeby i tam wszędzie pełno naboi, wie pan, po niemieckich.
nie, to jest PRL.
No, kurczę, ale numer.
<laughs> Gdzie? Przecież tu szukają. Koniec. Ta piątka z PRL to mnie bardzo, bardzo zaskoczyła. Ładnie tu mają. I wypożyczalnie, i do żarcia coś zawsze się znajdzie. Na tym filmie i poprzednim miałem złe ustawienie kamery. I ona bardzo z bliska nagrywała. Ale i to Adam Odyn zobaczył, że coś mu się to nie podoba i Maja, no człowiek nagrywa to nagrywa. No cóż, coś mi się tam nie podobało, że niby patrzę w sito, ale nie widzę sita potem jak oglądam. Dziwne, ale jest wszystko w porządku. Opuszczam plażyczkę, jadę na plażę w Wąsoszu. Wąsoszu? Chyba tak. Mam 50 kilometrów.
I jadę sobie powolutku. I jak spotkam gdzieś ładny parking, to się zatrzymam na nim, bo nigdzie mi się nie śpieszy. Widzimy się, jak się zatrzymam. Jestem na kąpielisku Wąsosz. O, już morsy są, widzę. No i ci, co moczą kije. No, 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 plaża duża, ale chyba tu coś mi się wydaje, piachu nawieźli. <laughs> Nie, raczej. Dotąd woda była i zeszło trochę, widzę. No to można pochodzić w wodzie, bo widzę, nie jest głęboko. Woda czyściutka, przezroczysta. Normalnie szok. I nie widziałem dołków. Nie jest głęboko. Przede wszystkim. I chyba ryby są. Jestem już na plaży. Mam 20 groszy. Ale konkurencja też tutaj jest, ale oni będą nurkować. Także lecimy dalej. Dwa ziko. A oni się... Dużo im to zajmuje, żeby się ubrać i wejść do wody. Trzy monety w jednym miejscu, ale głęboko były i se poleżały już. O! Długo, długo jest płytko. Samochodzik jest. <laughs> Ale się go nakopałem. Mocno się zakopałeś. Schodzę już z plaży. Bateria jest w GoPro słabo, muszę wymienić, ale i prawie skończyłem, nie ma sensu tam łazić. Idę wodery włożę i w woderach płażę, bo konkurencja szuka, jednak na szukanie przyjechali. <laughs> Mówią, że nie, ale jak coś znajdą, to przecież nie zostawią. Jestem już w woderach, także zaczynamy szukać. Dosyć płytko daleko jest, także muszę iść daleko, chyba że coś na początku będzie. Chodzę już tak, nie wiem, 10-15 minut. Żadnego sygnału. Są dołki. Nie tylko ja. <laughs> Jak coś znajdę, to się łączy. O, tam dołki widać. Czyściutko. Wszystkie te takie, o, co tutaj zielone są, to są dziury po <laughs> sicie. Nasi tu byli. Jeszcze trochę pochodzę, ale kompletnie nic. Tyle dziur to musieli tu nieźle kopać. Kompletnie nic. Żeby chociaż kapsla. Zero. Ci tam już wyszli. Ciekawe, czy oni coś tam głębiej znaleźli. Jakaś moneta. 5 groszy. Nie, 2 złote PRL. O kurde. Oj, te PRL mnie prześladują. <laughs> A lecimy dalej. 20 groszy PRL. <laughs> Szok. Mam monetę, ale kurde, co to jest, to ja nie wiem. Tu się tak już zeżarła, że PRL? Cholera wie. Lecimy. Piękny stary ołowiks. U, pusty w środku. A. <laughs> Lecimy. Pogoda ładna, to trzeba grilla zrobić. Więc odpalam go. Pod taką piękną wierzbą. To jest wierzba chyba, tak? No. Właśnie rozpaliłem. Tylko jest problem. Nie mam baterii, a te baterie mi siadły. Od nieużywania go chyba, albo wiatrak się zepsuł. Dobra, wrzucamy. No, to mamy już na tym. Zakrywamy. Jak to było? O tak. Jak się zacznie grillować, to się włączę. Wiatraczek powoli wieje. Będzie dobrze, będzie grill, będzie kiełbaska. Zostaję tu na noc pod tą wierzbą płaczącą. To jest wierzba płacząca.
Ta trzecia kiełbaska jest dla tego kotka. Jakby ktoś chciał wiedzieć, chodź tu. Kici, kici, kici. Chodź no. Trapcie, kiełbaska. Kotek nie może się doczekać na grilla, więc mu dałem kiełbaski. Je, jak trzeba. Nie ucieka w każdym bądź razie. Rzucę mu coraz bliżej siebie i on przychodzi. Ta kotek? No hop. No chodź tu do mnie. No chodź. Kici, kici. Na myśliwego bym się nadawał. Ciekawe, czy z ręki weźmie. No, jak on je, to chyba jadalne jest. Powoli się piecze, ale chyba baterie słabe są i trzeba nowe kupić. No trochę się rozpaliło. Trzeba będzie odwrócić. Jeszcze troszeczkę i będzie dobre. Muszę baterię kupić po prostu. No kotek, chodź tu. No chodź jeszcze do mnie. Chodź, zjemy razem grillowaną kiełbasę. No, w sumie może już być, bo tam się dużo węgla nie rzuciłem, ale się chyba wypalił nawet. Ale muszę to naprawić. Tą jedną mogę jeszcze wziąć. A, trochę słabo, ale niestety. Tak musi być. Tamto niech się jeszcze jarzy. Smacznego. Czas na podsumowanie tego odcinka. W sumie dużo tego nie ma, nie było dużo szukania. Plaże są przeważnie puste i nic na to nie mogę poradzić. Trochę coś tam znalazłem, pokażę wam co. W sumie 13 zł i ten ołowik. Nic konkretnego.
Tak jak już mówiłem wiele razy, kieruję się na południe. Najpierw Wieruszów do Korsira, a potem na sklep. I tam coś muszę pozałatwiać. Co poza tym? Tam jak skończę, zobaczę, czy może być jakaś przeprowadzka, czy coś, to pomogę im. Chyba że to będzie później. No to się jeszcze zobaczy. Może tam pojeżdżę po tych jeziorkach, chociaż to jest bez sensu. Teraz wszyscy mają, nawet dzieci mają wykrywacze. <laughs> To wszystko wina wiecie kogo. No. Pogoda paskudna, deszcz, wiatr mocny taki dzisiaj wiał, że normalnie non-stop kontrę trzymałem i to z północy wiał. Zdaje się chyba tak? Nie, z zachodu. Także ciężko się jeździ i 60-70 maksymalnie. To by było wszystko. Nie ma na czym się rozwodzić. Jest jak jest, ale będzie dobrze. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Wiadomo co, kciuki do góry i lecimy dalej.